Siemaneczko, witam na kanale, jestem Bartul. Przed nami jedenasty odcinek z serii Zagrajmy A Plague Tale Requiem. W tym miejscu skończyliśmy rozdział, to znaczy odcinek poprzedni. Mamy dostęp już do kuszy, możemy ją ulepszać, nawet raz już to zrobiłem. Także śmigamy dalej. Czekajcie, tutaj chyba nic... A, moment, tutaj coś jest. Jakieś małe... O, proszę, widzicie? Możemy sobie nożem otworzyć kolejną e, skrzynię, czy tam szafę.
Let's see what's inside.
Chyba otwarcie dziesięć takich e, obiektów pozwoli nam zdobycie osiągnięcia. E, aha, bo to są e, bełty. Wiecie co, ja na razie może tych bełtów nie będę przerabiał.
Let's see what can be done.
No nic nie możemy zrobić, bo nie mamy, kurczę, materiałów. <clears throat> Bełty na razie nie będę... O, jest! Tu czekajcie, mamy tutaj narzędzie.
All right, let's get to work.
Wiecie co, ja sobie może wezmę to. Dzięki większemu kołczanowi Amicia może nosić więcej bełtów. Aha, nie mamy tych. O kurde. Dobra, wiecie co, ja się tutaj wrócę za chwilę. Chociaż nie, nie będę musiał. A nie, bo mamy tutaj bełty. Wiem, że możemy je, wiecie, przerobić, ale nie chcę ich <clears throat> tracić w zasadzie. <clears throat> Więc na razie <clears throat> myślę, że wrócimy tutaj. Kurczę, gra nam pozwoli. Jeśli nie, no to to trochę lipa, bo stracimy. Aha, wiecie co, tu się drzwi nam zamkną. Dobra. To ja muszę te bełty jednak przerobić. Aj, sorry. Bo tu już chyba nie wrócimy. Yy, więc zawsze tutaj zyskamy, nie wiem ile za jednego bełta odzyskamy tutaj rupieci. Jedną sztukę, dwie. A, słabiutko. <clears throat> Kurde, straszna nędza. Brakuje nam surowców. Już nawet nie chodzi o narzędzia, tylko o resztki.
Ah, it stinks so much.
Dead bodies.
A jednak drzwi się nie zamknęły. No nic.
No, no, don't die.
I'm too dizzy.
No, you can't sleep here. Please, wake up.
What? No, no. They're coming! Amicia! Move! Amicia! Wake up! Ah, they're here, Amicia! You have to wake up!
Holender.
What's all that racket? With me!
Oh no, soldiers! No, no. Amicia, wake up!
Rats! They're here too!
No, they'll see us! What do I do? Ah, Amicia! Ah!
O, możesz przemieszczać hordę za pomocą, a także skierować ją w daną stronę dzięki... Okej. I co, niby ja tutaj mogę e, jakby chodzić?
Get away, get away! No! He's been killed!
Jakie jaja, dobra.
What? Was that real? Oh, you're back. Are you all right?
What happened? Rats. I hear rats.
Don't worry, they helped.
What?
Hey! Rats! You see that? Rats! Yes! What happened here? They... they're eating some of our men! Careful!
Soldiers. No. I can't.
Wiecie co, czekajcie.
Rest. I'll handle them.
How?
I'll show you.
Hugo może teraz kontrolować hordy szczurów. Trzymaj N, aby by utworzyć więź. Wyceluj w hordę i naciśnij. Dobra.
Wait, what's going on? Hugo, what's going on? Answer me. Are you doing this?
There. It's done.
What was that? Did you really?
Yes. Can you stand up?
I need to.
Wstawaj, Amicia.
Come on. Let's leave.
Did you really control them?
Yes. They let me, uh, uh use them.
All right. Let's just go for now.
No dobra. Tylko tak, co dalej? Jak tutaj... O, shit, aha. Dobra, zapalmy tutaj to. O kurde. Tutaj też to możemy zapalić, natomiast... E...
Tutaj musimy użyć chyba <clears throat> tego oleju. <clears throat> Dobra. Mm. Tylko wiecie, jak ja tu wskoczę, to się to wszystko zapali. Wróć. Kurde. Mm. Kurde, gdzie to poleciało? Shit. Dobra, wiecie co, pierdzielić to. Użyjmy to tutaj. Czego nie mogę zeskoczyć? Aj, wiecie, spierdoliłem.
How do you feel?
I still I hear them in my head. It's ringing.
You, you controlled them, <laughs> like before?
Not like before. This time I was inside their head.
Careful. They must not take control of you. The macula wants to take you over, feed on your emotions. You have to be very careful.
I will.
Wiecie, to mamy pochodnię, która chyba nie gaśnie, więc możemy e, przeczesać e, trochę mapę. <clears throat> Może tu znajdziemy coś ciekawego. No ta pochodnia, mówię, nie gaśnie, więc można by wszystkie szczury e, wytępić. W zasadzie, nie? No widzicie, coś tutaj jednak mamy. <clears throat> No, straciłem tam trochę tych surowców. No tutaj jeszcze coś jest, dobra. Podnieśmy. O, resztki. No tego mi potrzeba.
Dobra, tu chyba wszystko.
I'm getting cold. I have to move faster.
Yes, it'll keep you warm.
Warsztat e, jest nam niepotrzebny w tym momencie. Czekajcie, tu mam jakiś sekret, czy...
Whole fabric, all new.
Skakujemy, skakujemy.
Your bandage is dirty. We could change it. I think we could use those. They're clean.
All right.
It will make you feel better.
I hope.
Which one?
I don't. That one.
<laughs> Don't move.
<laughs>
Sorry. It's over.
Thank you.
I hope it helps.
Nowa pamiątka. Który chcesz kolor? Dobra. Zobaczmy, czy mogę ulepszyć kuszę. Kurczę, brakuje nam jednej sztuki. Ja cię pierdzielę. To znaczy powiem wam, że e, ja nie muszę tutaj e, szukać warsztatu, bo mam skilla, który pozwala nam na ulepszanie umie broni w każdym momencie gry.
Oh Lord, the size of this place. How can we...
We will do it. Please don't die.
Not yet.
Amicia, there are rats hiding inside the basins.
Maybe you could get them out.
If we don't execute the girl.
Go on. Soldiers, rats, careful.
Us, us.
To czekajcie, jak ja tutaj e, cofnę się.
It's done.
O, ten gość idzie jeszcze.
I showed them.
Yes. But be careful.
Jeszcze raz. Możemy tutaj gości sprzątnąć.
Just don't make the same mistakes as me. That's all. Go.
Down. Keep your focus.
Wszystkich gości, e, nasze pochodnie możemy, e, prawda, e, ściągnąć. To znaczy, mm, tutaj gościk idzie e, z pochodnią. Spróbuję ją e, zdmuchnąć. Tylko że chłop jest daleko. Dobra. Oj, fajne.
Don't get carried away. You have to keep control of them.
Ale łatwizna, kurczę, teraz się zrobiła straszna. <clears throat> No teraz to kurczę, nie wiem, że kuszę mamy, która pozwala nam na wiele. To teraz jeszcze mamy możliwość kontrolowania szczurów. A jeszcze za chwilkę sobie, o właśnie tutaj chyba, a nie, odzyskaj, co to jest? Aha, to jest cały ten. Mm, widzicie, to mam jedną sztukę tego. To jest ten bicz, który nam pozwala na tego. W sumie... Za daleko jestem.
Nowhere to find you now.
Stay away.
You're done for!
Oh no!
Kurde bela. Czekajcie, bo ja mogę gościa z procy wyeliminować. Ale kombinuję. <laughs> Mamy kolejnego łucznika. Dobra, wiecie co, odzyskajmy to i ulepszmy sobie kuszę. Dwie resztki. Dobra, to możemy sobie ulepszyć kuszę i możemy... Będziemy mogli więcej <clears throat> bełtów nieść ze sobą. Nie wiem ile, o ile więcej. <clears throat> Ale myślę, że cztery, może pięć nawet.
A, widzicie, to były resztki, no nic. Resztki musimy zbierać, bo bez tego to nie ulepszymy nic. <clears throat> I cyk. Wiecie co, czekajcie, bo tutaj e, mogę zejść, czy... A, już nie mogę kontrolować szczurów chyba. No cóż, kiedyś się musiało to skończyć. Oh shit. Wiem, że mogę kuszę użyć. Ewentualnie możemy... Dobra, w sumie wiecie co? Nie ma co się szczypać.
Whoa, step back. There's a lot in there. They could be useful.
Ups. Czekajcie, bo szczury tu są, może je wykorzystamy. Oh shit. Zachlałem go? Zachlałem go też, dobra. Głupek podszedł pod niego. Heh. <clears throat> Amator. Jak się tam e, dostać do środka?
Ale jaja.
Nice. There must be something useful in there.
Szczurów na szczęście nie ma.
What do you have for us?
Narzędzia i resztki. dziesięć sztuk. Super. Jeszcze możemy tutaj posprawdzać co nieco. Tu nie ma nic niestety, szkoda. Resztki, super.
Mind the drop.
All right.
Warto, widzicie, warto chodzić, szukać. To się wszystko przyda. Jak ktoś myśli o, o osiągnięciach, no to trzeba się trochę porozglądać. Dobra, tu mamy dwie ścieżki.
Got men down! Someone's hiding in the area!
Shit.
Everywhere!
A nie mogę już. Cholera. Przejąć kontroli nad tym.
Foul creatures. Filth pests. Easy. They can't escape!
<laughs>
You're done for now!
Cholera, trafił mnie.
Dobrze, że nie zginąłem, kurczę, bo bym musiał sobie wszystko chyba powtarzać, nie wiem. Różnie z tym e, zapisem jest. <clears throat> Raz się gra zapisuje, raz nie.
We finally.
Yes, we'll be safe.
No czekajcie, a tutaj nie możemy e, otworzyć tych drzwi?
Can't believe we made it.
Ta.
There you are! Pay for your defiance!
Ja pierdziu.
Now you'll know the bite of the beast!
What?
Opancerzeni przeciwnicy są niewrażliwi na ataki. Kurde. Nie zdążyłem przeczytać. Ja mam go pokonać.
There you are! Pay for your defiance! Now you'll know the bite of the beast!
What? No!
You're trapped. This is personal. You're mine now.
Amicia, the wind!
Don't care. I'll finish this.
I'll deal with the child too. There are enough weeds in this land.
Jak mam tutaj?
Ah, ah, stay close to me, Hugo.
No nooses this time. I'll crush your skull. I'm the law's
<clears throat>
There you are! Pay for your defiance! Now you'll know the bite of the beast!
What? No!
You're trapped! Damn witch! I'll bust your head in!
Co teraz mogę tutaj mu zrobić?
Look at you.
Amicia, look at his back!
Yes, I see it.
You knew this was coming!
I need to buy time. Ah, stun him. I'll kill you all if I have to!
Amicia, no!
There you are! Pay for your defiance! Now you'll know the bite of the beast!
Shit.
What? No!
You're trapped! Damn witch! I'll bust your head in!
Look at you.
Nie wiem, czy ja mogę się teraz ściągnąć.
Don't think it found you! You knew this was coming!
I'll kill you all if I have to! I need to buy time. Ah, stun him.
Stay away from us!
Ah, don't, don't close now. Yeah!
Aha.
Breathe!
You filth!
Nie wiem, czy ja muszę gościa teraz ściągnąć.
You little shits!
Can't you make him dizzy? Or blind him?
Maybe. There's a way. Yes.
Uh. Ściągamy pancerz i później kula z ogniem.
Amicia, you all right?
I'm fine. I'm fine. Let's go.
Znaczy, czekajcie, wszystkiego nie zebrałem. Kurde, jaka gra.
Uh,
Amicia? Amicia! No. It's bleeding a lot.
Look, they're here!
They're coming!
I can't. You have to handle it yourself.
Are you sure?
Do it. Quick!
Dobra.
You've hurt her enough!
Keep control, Hugo.
This is the end!
I'll kill all of you! I did it before!
What are the rats doing here? Kill them anyway! For our honor! The rats! Kill these monsters!
You're all the same! You're all monsters!
Calm down. Stay focused or you, you'll lose control.
I hate you and your army! You're dead! Keep coming! They'll keep eating you! I will eat you!
Boże was.
Bring them! I will eat all of you!
You must stop it, Hugo. It's going too far. Stop, Hugo! You're losing control! Hugo? Hugo? What's wrong? What's wrong?
O cholera jasna.
Hugo! No!
Szybko, run!
Oh, oh Lord. Lord.
Szybciej biegnij.
We have to get out of here!
What? What was that noise? What happened?
Oh, oh no! I'll get us out of here!
I... I did it again. I'm sorry. I'm sorry.
I can make it!
Kurde, nie mogę szybciej biec.
Up, push you up. Get ready.
Get ready.
Amicia, come!
I can't. I can't.
Please! Amicia, quick!
I can't.
Amicia! Please come! Amicia!
Holy doly. Moi drodzy, to wszystko. Kończymy kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!